Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Kilka myśli skąpo odzianych słowa. Teraz, gdy mam już za sobą trzydzieści kilometrów, postanowiłem podzielić się z wami pewną myślą, która już od dłuższego czasu nie daje mi spokoju. <clears throat> Na początku było Słowo. Jak mówi przytoczony przeze mnie przed chwilą fragment Ewangelii. Słowo Boga. My też jesteśmy Słowem Boga. I Słowo Boga mamy do dyspozycji. I nasze Słowo, tak jak Słowo naszego Ojca, też ma moc. Czy tego chcemy, czy nie chcemy. Czy wykorzystujemy nasze Słowo w złym, czy w dobrym celu, ono ma moc. Bo z jednej strony efektem Słowa jesteśmy, z drugiej strony bierzemy udział w dziedzictwie Ojca, którego Słowo ma moc. Dlatego, jak mówi święty Paweł, błogosławcie, a nie złorzeczcie, bo każde najmniejsze słowo pociąga za sobą odpowiedzialność. Z każdego słowa będziemy rozliczeni. A to, jaką słowo nasze ma moc, można też przeczytać w książce Twój język ma moc Marii Wadi. Serdecznie polecam.